Drodzy Państwo, jeżeli fotografię czasami nazywamy odświeżaczami wspomnień, to równie dobrze to, co dzisiaj wykonamy, możemy nazwać przechowywaczem wspomnień. Kiedyś pokazywaliśmy Państwu w jednym z odcinków, jak wykorzystać stare książki. Był to tak zwany recykling artystyczny, przynajmniej my to tak nazywamy. Pokazywaliśmy różnego rodzaju rzeczy, książki pamiątkowe i nie tylko, anioły, motylki. Dzisiaj ponownie wracamy do tematu jednak z takim nastawieniem upominkowym. Oczywiście my znajdujemy się tradycyjnie w studiu artystycznym Kujawskiego Centrum Kultury, a ze mną jest Pani Alicja Kaczmarek. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Pani Alu, temat książki jest nam dobrze znany, aczkolwiek dzisiaj w nowej odsłonie.
Tak, troszeczkę inaczej. No, tak jak właśnie to wspomniałaś, czasami warto coś tam przechować, tak? Dzisiaj wykorzystam książkę, która ma sztywną okładkę. Lepiej się układa, że tak powiem, takiej pozycji leżącej. Wybieram sobie gdzieś, powiedzmy, niekoniecznie środek i dwie karteczki sklejam troszeczkę, żeby one tak się nie rozsuwały. Będzie bardziej z dwóch kartek.
Oczywiście nie niszczymy nowych książek,
Nie, nie, oczywiście to są wszystko stare, pożółkłe książki, które już po prostu straciły swoją moc w szkole, tak? A były to książki na przykład po tacie, po dziadku.
a stary papier to klimat ma odpowiedni.
Klimat właśnie odpowiedni, dlatego to jest taka pożółkła. Zawijamy pierwszą kartkę obojętnie w którą stronę.
Mhm.
I to jest nasza, taki rulonik, taki tunel, tak.
Taki rulonik, taki tunel.
Następnie również dwie. I tutaj już po prostu zawijamy w prawą stronę lub teraz zawiniemy w prawą stronę dwie i też tutaj do końca doklejamy. Robimy następny tunelik, tak?
Mhm.
I jeszcze raz dwie karteczki, również w prawo, tak?
Również w prawo.
Już tutaj nie sklejam, żeby ten czas oczekiwania, że tak powiem, na pierwsze efekty był nieco skrócony. O! I dla równowagi dwie również.
O, się rozpada nam.
O. Tak, tak, o chwilę musi poczekać. O. Smarujemy brzegi. I teraz skłaniamy się ku stronie lewej. Raz,
Ile musimy mieć takich tuneli?
5.
5.
Środkowy i dwa boczne. Wówczas najładniej tak się układa. Następnym etapem będzie etap, w którym niestety musimy użyć troszeczkę, bo chcemy ją postarzyć, tą książkę. Użyjemy zapałek, tak? Oczywiście mamy przygotowaną wilgotną szmatkę, którą będziemy przecierać.
Mhm.
Ja tylko pokażę kawałeczek i następne elementy już W innej odsłonie. O.
I to już na pewno dorośli muszą wykonać, tak?
Tak, oczywiście, że dorośli. O, przytrzymujemy sobie. O, i kiedy uznaję, że ten kawałeczek już jest mi, że tak powiem, wystarczająco. I tak po kolei, po kolei, po kawałeczku dookoła sobie tam opalamy, tak, robimy ją jeszcze bardziej, ją postarzamy niż wygląda.
Mhm. Opalamy.
Kiedy już mamy dookoła przygotowane, wówczas zajmujemy się zdobieniem. Ja tutaj użyję takiej wstążeczki w kolorze eko.
Mhm.
I zaczynamy tutaj od ostatniej.
Mhm.
Naklejam sobie tutaj, przyklejam wstążeczkę. Następnie po obwodzie tunelu, tak, nie obcinamy.
A, czyli nie musimy obcinać.
O, i mocujemy sobie na grzbiecie, żeby nam się tutaj lepiej trzymała. Również tutaj w kącikach tunelu i tak dookoła.
Mhm.
O, tak. Staramy się to w miarę w linii prostej wykonać ową ozdobę. I teraz tutaj do ozdabiania, że tak powiem, wierzchu, to już można użyć swojej wyobraźni, dekoracji, które posiadamy w domu, niekoniecznie trzeba nabywać. Mogą to być wstążeczki, kwiatki z małego bukieciku. To po prostu, co nam w domu zbywa, a chcemy wykorzystać. O, tak. O, powiedzmy, że tutaj można zrobić wstążeczkę w innym kolorze i wykonujemy ją w taki sposób. Kawałeczek odcinamy, tak. Nakładamy klej, przykładamy wstążkę, nakładamy znowu klej,
Mhm.
przykładamy jedno ucho,
Czy nie robimy tego na supełek, tylko kleimy.
tak, kleimy, znów nakładamy klej i zakładamy drugie ucho.
Rozumiem, że klej wsiąknie, nie będzie widać białej plamy.
Tak, otóż to właśnie. Możemy sobie ozdobić Kwiatkami, tym co posiadamy w domu. Tutaj właśnie wcześniej pokazywaliśmy nasze z szarych książek, z szarego płótna motyle. Można do tej książki wkleić z życzeniami. Motyle mogą być wielokartkowe, tak? Mogą tutaj być życzenia dla bliskiej osoby, może to albo zdjęcie bliskiej osoby, babci, dziadka, tatusia, zbliża się tak święto, więc można również wykonać taką laurkę.
Albo zdjęcie bliskiej.
Można również zaznaczyć, że ta książka w czasach, że tak powiem, takich latach służyła dziadkowi, tacie i tak dalej do nauki. Można różne informacje zawierać i też motylka można sobie jednostronnie nakleić, w którym będą życzenia.
Wszystko zależy od tego, które wspomnienia chcemy utrwalić.
Otóż to, tak. Równie dobrze można wykonać przed zrobieniem dekoracji. Można również tą książkę sprayem potraktować na złoto.
No właśnie chciałam zapytać o to.
Wówczas tak, właśnie będzie wówczas taki efekt. Być może, że ktoś chce sobie w kolorze złotym, a jeżeli nie, to takim eko polecam.